Recibí tu mensaje en el contestador.
Nagrałeś mi się na sekretarkę.
¿De qué se trata?
O co chodzi?
Siéntate, Samuel.
Usiądź, Samuelu.
trzydzieści w T V cztery.
Pero, ¿de dónde sacó la plata?
Skąd ona wzięła pieniądze?
Ya la teníamos con la soga al cuello.
Myślałem, że już ją mamy.
Yo mismo le di el dinero para que te pagara, Samuel.
Sam jej dałem, żeby ci zapłaciła. Czyś ty oszalał?
¿Te volviste loco?
No, no era dinero mío.
To nie moje pieniądze, tylko jej bratanicy.
Era de la heredera del consorcio, su sobrina.
Dziedziczki fortuny.
De tu novia.
I twojej narzeczonej, o ile wiem.
Ya me enteré. Hubieras hablado con ella para que no le preste nada a la tía.
Mogłeś jej powiedzieć, żeby nie pożyczała ciotce.
No, eso hubiera sido muy sospechoso.
To by było zbyt podejrzane. W każdym razie pamiętaj, że teraz Lukrecja spłaci ci dług do ostatniego grosza.
Mira, ahora que vayas con Lucrecia, te va a pagar hasta el último centavo. Te va a saldar la deuda.
Generosa tu novia.
Masz szlachetną narzeczoną.
Tal vez podríamos jugar con ella un poco para
Można by ją trochę oskubać.
No,
que...
Ją nie.
no, Samuel, con ella no.
Tylko Lukrecję.
Solo con Lucrecia.
Pero le lanzaste un salvavidas cuando ya la teníamos dando los últimos manotazos de ahogada.
Jeszcze trochę, a Lukrecja by utonęła, gdybyś jej nie rzucił koła ratunkowego.
Bueno, pero no me quedaba de otra.
Nie miałem wyjścia, ale nie martw się.
Pero no te preocupes.
Lukrecja kocha pieniądze.
A Lucrecia le gusta mucho el dinero. Ahora que vayas a cobrarle, compórtate muy amable y ofrécele tus servicios para cuando lo necesite.
Bądź dla niej uprzejmy, zaoferuj nowe usługi kredytowe, a zobaczysz, jak szybko z nich skorzysta.
Ya verás que vas a saber de ella muy pronto.
Mm, te vamos a...
Będzie nam ciebie brakować.
Oh, gracias, preciosa.
Dziękuję, skarbie.
¿Y a dónde te vas?
Dokąd jedziesz? To sekret.
Es un secreto, muñeca.
¿Y no quieres despedirte de nosotras en privado?
Nie chciałbyś się pożegnać z nami prywatnie?
Oh, mucha.
Jeszcze jak.
Para que te lleves un lindo recuerdo.
Żebyś nas nigdy nie zapomniał.
Oh, no. ¿Aló?
Soy yo, Raquel.
To ja.
¿Y cómo te fue con Milagros?
Jak ci poszło z Milagros?
¿La convenciste?
Przekonałeś się?
Sí, sí la convencí, Raquel.
Oczywiście, że przekonałem.
Estamos llegando en el último vuelo.
Przylecimy ostatnim samolotem.
Muy bien.
Świetnie.
Los estaré esperando en el aeropuerto, entonces.
Będę czekać na lotnisku.
Espero que pronto te sientas mejor.
Wracaj do zdrowia.
Le he dejado a tu mamá el nombre del hotel en el cual voy a estar alojada.
Zostawiłam mamie nazwę hotelu, w którym można mnie znaleźć.
¿Para qué?
Po co?
¿Para felicitarte por tu matrimonio?
Liczysz na życzenia z okazji ślubu?
No creo que nadie en esta casa te quiera llamar para eso.
Nie sądzę, żeby ktoś z nas chciał zadzwonić. Po co wezwałaś Martina?
Y no debiste llamar a Martín.
Nie miałaś prawa.
No tenías derecho.
Lucía, Martín es un buen médico y es amigo de ustedes.
To dobry lekarz i przyjaciel rodziny.
No veo por qué te molesta.
Nie złość się.
¿Podrías retirarte de mi habitación, por favor?
Możesz wyjść z mojego pokoju?
Quiero estar sola.
Chcę zostać sama.
Ya está bien.
Dobrze.
Ty jeszcze tutaj?
Todavía por acá.
Sí.
José Antonio przyjedzie po mnie lada chwila.
José Antonio pasa en cualquier momento a recogerme.
Chciałam pożegnać się z Lucią.
Quería despedirme de Lucía. Me da un poco de pena partir de
Przykro mi, że jest chora, a ja wyjeżdżam.
No te preocupes por ella.
O nią się nie martw.
Seguro que no es más que una simple virosis o un resfriado.
Sądzę, że to tylko zwykłe przeziębienie.
Ese debe ser José Antonio.
To na pewno José Antonio. Nie każ mu czekać.
Anda, no la vas a esperar.
Bueno, por favor, despídeme de mi tío Benjamín y Sebastián.
Pożegnaj ode mnie wujka Benjamina i Sebastiana.
Me hubiese gustado hacerlo personalmente.
Żałuję, że nie mogę zrobić tego sama.
Les daré tu encargo.
Przekażę.
Ahora vete, no vayas a perder el avión.
Idź już, bo spóźnisz się na samolot.
Gracias, tía. De verdad.
Dziękuję, ciociu. Do zobaczenia.
Nos vemos. Chao, Lucía.
¿Sí? ¿Cómo sigue?
Jak się czujesz?
Mira, no deberías estar molesto conmigo, José Antonio.
Nie gniewaj się, José Antonio.
Somos amigos.
Jesteśmy przyjaciółmi.
Quisiste impedir que me case con la mujer que amo.
Chciałeś mi przeszkodzić w poślubieniu ukochanej.
Quisiste separarnos.
Chciałeś nas rozdzielić.
Al contrario.
Przeciwnie.
Lo que no quería era que se separe.
Chciałem wam pomóc.
Mira, José Antonio, la única manera de que tenga su matrimonio feliz es contándole toda la verdad.
Wasze małżeństwo nie będzie udane, jeśli nie powiesz jej całej prawdy.
Es el doble juego el que el matrimonio dañó nuestra relación con Milagros.
Swoją podwójną grą wyrządzasz krzywdę Milagros. To się musi udać.
Yo confío en que lo voy a lograr, Pablo. La amo de verdad.
Ja ją naprawdę kocham.
Te creo, José Antonio, te creo.
Wierzę ci.
Me hubiera gustado mucho ser yo quien los case, pero
Żałuję tylko, że to nie ja udzielę wam ślubu.
ojalá no te estés equivocando.
Życzę szczęścia i błogosławieństwa Bożego dla ciebie i dla Milagros.
Mucha suerte, José Antonio. Que Dios te bendiga a ti y a Milagros. No va a ser nada fácil lidiar.
Walka z Raquel nie będzie łatwa.
Suerte.
Powodzenia.
Buenas tardes, mayor.
O, pan komisarz.
Deja eso y avisa de inmediato que necesitamos hacer un operativo para atrapar al jaguar.
Zostaw to. Zorganizuj mi szybko grupę ludzi.
Con dos unidades será suficiente.
Jedziemy po Jaguara. Zrobimy mu małą niespodziankę.
¿Qué pasó?
Jak to?
Tenemos una persona dispuesta a denunciar.
Mam kogoś, kto będzie zeznawał.
Voy a extrañar ese seguimiento.
A tak dobrze mi szło.
Ya me había encariñado con Lidia y con las demás chicas.
Zaprzyjaźniłem się z Lidią i dziewczynami.
¿Sabes qué? No me cabe la menor duda.
Nie wątpię.
Aló, habla de la oficina del mayor Zárate.
Tu biuro komisarza Zarate.
Necesitamos dos unidades para una captura de inmediato.
Potrzebujemy dwóch grup operacyjnych.
Ay, Milagritos, que te vaya muy bien.
Natychmiast. Wszystkiego najlepszego, Milagros. Z całego serca życzę ci szczęścia.
Te lo deseo de todo corazón. Quiero que seas muy feliz.
Gracias, Palomita.
Dziękuję.
Chao, Palomita.
Se le va a ver linda vestida de novia, señorita.
Będzie panience ładnie w sukni ślubnej.
Tómese muchas fotos.
Proszę zrobić dużo zdjęć. Obejrzymy po powrocie.
Bueno, Milagros, ya estamos sobre la hora.
Już czas, Milagros.
Nos tenemos que ir. Hasta luego.
Do zobaczenia.
Cualquier cosa me llaman en Voy a estar en el Hotel Monasterio.
W razie czego dzwońcie do Cusco. Będę w hotelu Monasterium.
Adiós.
Chao, chao.
Adiós.
¿Qué tiene? Dice tu
I co, nadal źle się czuje?
Todavía no sabemos.
Właściwie to nie wiadomo. Czekamy na wyniki analiz.
Mamá, te busca un señor.
Ktoś na ciebie czeka, mamo.
¿Qué tienes, Lucy?
Co ci jest?
Vamos, flaquita.
Mnie możesz powiedzieć.
Solo acompáñame.
Zostań ze mną.
No quiero hablar.
Ale nic nie mów.
Que tenga buen viaje.
Miłej podróży i udanego pobytu w Cusco.
Muchas gracias.
Dziękujemy za życzenia.
Te aseguro que va a ser muy placentera.
Buenas tardes, señor.
Witam panów.
Están prohibidas las
W moim lokalu nie używa się broni palnej. Gdzie jest?
Lidia.
Lidio, ktoś do ciebie.
Te busca Cotito.
Niech pani nie żartuje, pytam o Jaguara.
¿Jaguar? ¿Tú te llamas ¿Ah?
Ty jesteś Jaguar? Gdzie Leoncio Peña?
¿Para qué lo Ha hecho algo malo?
Bo co? Coś przeskrobał? Przeszukać cały lokal. Tak jest.
Ya sabía.
Wiedziałam, że jesteście gliniarzami.
Mayor.
Gdzie on jest? I tak się dowiem. Dzień dobry. Jeden bilet do Cusco.
Tiene suerte.
Ma pan szczęście. Jest jeszcze jedno miejsce. Szczęściarz ze mnie. Reszty nie trzeba. Pański bilet. Dziękuję. Był to film z serii Cud miłości. Opracowanie wersji polskiej Studio Publishing. Tekst Teresa Gruszecka. Czytał Janusz Kozioł. Powiedz jej o lodówce. To największe żyjące na ziemi drapieżniki.
W ostępach tajemniczej dżungli albo na własnym podwórku możesz znaleźć coś, co wprawi cię w osłupienie. Prehisteria, czyli Park Jurajski we własnym domu. W niedzielę piątego sierpnia o dwunastej.